Ten ekran to jedna z najlepszych ozdób, jakie kupiłem sobie do mieszkania. Ekranik ten zasilany jest przez U S B, a jego rozdzielczość to trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, czyli są tu łącznie tysiąc dwadzieścia cztery wielkie piksele i każdy z nich może świecić dowolnym kolorem. Cała konfiguracja odbywa się w aplikacji na smartfony, która daje naprawdę spore możliwości. Od stworzenia własnego rysunku, animacji czy tekstu, po ustawianie harmonogramów, kolorowych zegarów, korzystanie z minutnika, stopera, czy nawet interaktywnej tablicy wyników, która może być fajnym bajerem podczas wspólnych gier ze znajomymi. Natomiast dla osób, które tak jak ja nie potrafią samodzielnie stworzyć nic ładnego, jest możliwość przerabiania zdjęć na pixel arty, a także zakładka do pobierania wielu gotowych animacji i obrazów. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy podobają się Wam tego typu gadżety, bo ja, szczególnie biorąc pod uwagę cenę tego ekranu, jestem bardzo zadowolony z tego, jak prezentuje się on u mnie w salonie. Jedynie chciałbym, aby piksele świeciły nieco jaśniej, bo w dzień w jasnym pomieszczeniu są one jak dla mnie trochę za ciemne.